Tutaj mamy jeszcze taki gadżet, który nazywa się zoom, tak? Ten kawałek aparat, tak? Można zbliżyć, można oddalić. Jeżeli zaczynamy nagrywać, to robimy, naciskamy tutaj i nagrywamy, tak? Naszego leśniczego jak...
Idziemy!
Mhm.
<laughs>
Ale nie!
Ale nie,
A tu jest nagraj i stop, tak?
Ona pokaże! Dobra, wiem, dobra.
Teraz jeszcze dodatkowym utrudnieniem mamy, mamy naszego, mamy naszego
Zobaczymy, jak ona to zrobi. Będzie pewnie ładniej.
Mikrofon.
Jawa dawa du.
Ale
narratora, który jest podpięty do kamery, żeby nagrywał od razu dźwięk.
ja jestem lisem. A to jest tym, tym.
Tak.
Aha.
Ponieważ,
Nie, ten co miał ten siekiery i ten tak, tak drzewo szło i on tak siekierę.
ponieważ nam kabel jest trochę uszkodzony w tym miejscu, to sobie go przełożymy tak, żeby on się tutaj nie, nie obracał i nie przeszkadzał wam.
Oglądałem. Bajkę oglądałem.